Kto robi kanał? Nie ja.
<laughs> Kto zmywa, nie ja. <laughs>
Nie.
Wyrzucili mnie?
Nie, my też naklapali przez ciebie.
Co, wyrzucili mnie? <laughs> Chcą mnie wyrzucić z mojej własnej gry, no nie wierzę.
Patrzajcie, ile ja mam punktów!
Ej, lol, wszyscy zginęliśmy przeze mnie?
Skorpion przez ciebie. Tak.
<laughs> Wszyscy przeze mnie zginęli, nie wierzę.
Good job, good.
Ej, ale jestem głupi, nie? Zamykaj drzwi, chociaż dwóch przeżyje. No.
Good game.
Trzech przeżyje, tylko ja zginąłem, dobra. Jaki beton.
Co to?
Przy samym końcu padłem, nie?
Chcę cię ciągle wywalić?
No.
No chcieli go wywalić.
<laughs> Hamuwa.
Nie, wiesz co? Ale w sumie co wy pierdzielicie?
<laughs>
Nic ciekawego, kurczę, no. W ogóle nie przywitaliście się.
Ej, witam serdecznie, jestem RavSkorpion, a dzisiaj nagrywamy z Left four Dead. Jest ze mną
Ej, lecimy prosto ciągle.
Ja to ogarnie?
Elfka, Quelux
Jakiś pan weź nie
Nie.
oraz jakiś pan, czyli Anty.
opluwam.
Przywitajcie się ładnie.
Sie, siemanko. <laughs> Witam was bardzo serdecznie.
Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
<laughs>
No właśnie nie trafiłem w Elfkę.
Tego nie mam żadnego pistoletu. <laughs>
Ej, jakiś prezent wypadł, what? Co to?
Chyba nie wziąłem.
Lol, jakiś prezent wypadł, what the fuck?
Prezent na Steama, darmowa gra.
Chcę wrócić.
Jest, mam elfkę biją. Oh yeah, oh yeah.
Help.
Leżeć, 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 leżeć.
No jaki przeszedł obok mnie i sobie poszedł? No co to było?
Pomagam.
Elfka leżeć ładnie.
No bez przesady.
O, jeszcze oplułem.
Bardzo ładnie elfka leżysz, ładnie. <laughs>
Ej, no przeszedł obok mnie i mi nie pomógł.
<laughs> Ale, ale cię kopią.
Jaki debil.
Właśnie Queluxa bije. <laughs>
Wal się.
O, zabił mnie.
<laughs>
Quelux mnie zabił.
Ej, chyba, chyba szybko to wygramy.
<laughs> Lol. A mnie chcieli wyrzucić.
Już ostatni został.
<clears throat> A elfka już na początku zginęła.
O shit.
<laughs>
<laughs>
No, ej, ja chcę go wywalić. Jak się go wywala?
Kogo? <laughs> Escape i tam masz. Yy, wyrzuć, zrób głosowanie i wyrzuć kogoś tam.
Ten.
I drugi leży. Quelux leżysz?
Ej, weź głosuj, żeby go wywalić.
A psa?
Dziękuję.
A kto to jest w ogóle, bo ja go nie znam.
Ale. Żygol.
No kurde, leżałam, bili mnie, on sobie przeszedł. Po prostu przeszedł i szedł, szedł dala, dalej.
Aha, no ja próbowałem cię ratować, ale mi się nie udało niestety.
Ej, kogo, czemu go wyrzuciliście?
No bo...
I właśnie bije jakiegoś nika, Quelux leży, jest gitara. To jest, to, to, to jest ekipa.
O, chyba koniec.
<laughs> Jaka pompa!
Będziemy płakać. Ja nie ogarnąłem na początku, kurde, biegałem z pistoletem jednym. <laughs>
Ale masuwa, to jest masuwa, proszę państwa. Ciekawe, czy w ogóle mi się nagrywa.
To jest klepa. To się nazywa klepa.
Dobra, kolejny nie żyje. O ja, gdzie jest reszta? Lecimy za resztą. Panowie, wyprzedaż. Jak wyprzedaż, jak wyprzedaż karpi? <laughs> W Lidlu.
Ale on biegnie.
Za daleko od ocalałych. E, dobra.
Teraz przechodzi przez drzewko.
Ej, jaki widzieliście ten filmik z wyprzedażą karpi?
Jak się dziadek rzucił na lodówkę. Ej, chcą mnie wyrzucić, co jest do chuja, kto to zrobił? Anty, ty chuju jebany.
Jakiś pan!
<laughs>
Idę po prezent.
Ten M P H jest jakiś pierdolnięty.
Cheater. Cheater, mówiłem.
Mój prezent oddaj! Ja chcę!
Prezent. Mam prezent.
Co ten prezent daje?
O, co to daje? Jakiś gift code.
Nie wiem, dostałeś jakieś...
Valve gifta.
Nie, no ja nie wierzę, co to jest ten M P H, jebany chuj.
Jak to wyłącz?
Aż mi się nogi rozkraczyły tej.
Aha, wywalcz.
Prosto do Ruchańska.
<laughs> Lubisz takich masywnych facetów, nie?
<laughs> Przygotowałeś się, nie?
<laughs> Leżących bezwładnie.
Over me! Stopy!
<laughs> Na hita, on Hady same wali, no to jest dziwne, no.
Halo?
Co?
Cześć.
Ja bym go chętnie wywalił, ale nie mogę.
Kurde, gadam do was, naciskam W zamiast Q. Ja pierdzielę.
Co za... Mówisz, że jaki masz kolor włosów?
Jak, jak się zbiera prezenty?
Musisz w nie wejść.
Musisz podejść do niego, ale nie jak jesteś zombiakiem. Zombiakiem nie podniesiesz.
Gdzie jest prezent?
<laughs> Gdzie jest prezent? <laughs>
Ojej, hunterem mogę być, ale gdzie on?
Zaklinowałam się.
Ten M P
Kurde.
A mówiłem schudnij!
H w ogóle jest...
<laughs>
Nieprawda, nigdy tak nie mówiłeś.
Jak to nie? Ty gruba... A w, w Robocrafcie co było? Gruba się?
<laughs>
Nie. Dzięki.
Ale was splułem was. Pluję na was!
O, pięknie.
Tfu! <laughs>
Pluję na was. Cioty. Znowu wygraliśmy. Raz was nie dopuszczę.
Co ty? Bo macie cheatera, kurwa, w drużynie.
Samy wam dał radę.
Mhm. Dobra.
Ja ty mówię.
Dobra. Robimy nową drużynę. Wychodzimy stąd.
Nie no, nie wychodzimy, teraz my.
Nie no.
A, no tak, prezenty, to czekajcie. <laughs> Dwa strzały, ale wolałbym karabiny. Gdzie są karabiny? Ej, kto mi kibel zamknął?
Ja idę do łazienki. Ja idę do łazienki, dobra?
Anty, kurwa, ej, bo jesteś dziewczyna, po, po, popatrzę, to siadaj. <laughs> Nie wierzę!
<laughs> O Jezu.
Nie wierzę! <laughs>
Robię kupę.
O kurwa, nie wierzę. Strzela do elfki, bo go podgląda.
Ej, no nie bij mnie.
Elfka, jesteś mężczyzną, wyjdź stąd, nie wolno na nią patrzeć.
Też.
Ale patrz, jaka jest zdolna, przez dżinsy, kurwa, leje.
Jestem kobietą, Skorpion?
<laughs> Też ma coś grubszego.
Nie, jestem Chińczykiem.
Aha, a ten ją... Aha, ten już oświadcza się jej, jakie to dramatyczne.
Patrz, po podaję ci pałkę przeznaczenia, masz.
Ej, wyciągnij tą pałkę, a ty się podnoś, Anty. Nie wierzę! <laughs>
<laughs> Wciskam w ogóle.
O kurde, Elfka, czy ty to widzisz?
Co za pedały.
To jest scena plus osiemnaście.
Eee.
<laughs> Mam nadzieję, że to się nagrywa.
Ach.
Och, ale mu weszło. Poszło?
Elfka nie mogła na to patrzeć, zgorszyła się i wyszła. Ej, zostawiłeś mnie sam z Queduxem. Idziemy. Ale światło.
Nie.
Oni nie są w Osiemdziesiąt.
Ej, czemu we mnie ktoś strzela, co za gówno?
A jak jasno, nic nie widzę.
Aha, oni są w dwóch, w dwóch grają, to jest jego kumpel.
O, tu jest jakiś zombie. Jezu, ktoś mnie ściąga.
Prezent, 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 odejdź!
Prezent!
No ty chuju
O ciulu.
No i, no i wziąłem i nie, nie dostałem nic.
jebany! Ty frajerze skończony! To ja go kurwa zabiłem! Umrzyj! I teraz jeszcze mnie biją, chuju, za wami, no głupie ślepaki! Głupki, no za wami! <laughs> Biją mnie, do chuja! No co za chuje, grać z wami, pierdolę ten interes.
Nie płacz. Nie płacz. <laughs> Nie płacz!
<laughs> Ej!
O nie, coś mnie ciągnie w dupę.
Już cię u- uratowałem, nie płacz.
Dziękuję.
Chodźcie, chcę prezenty. Tu, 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 tu.
Pytałem się, pytałem się, ej.
Gracie w lefta mówili, będzie fajnie mówili.
Ej, pytałem się,
Nie strzelać po mnie. Ej.
No, no pomóżcie mi.
ej, się pytają o powód, czemu
Ja też.
No i brawo, i pograne, strzelam po swoich.
kliknąć.
Weźcie, no to jest nie fair.
Ja nic nie widzę.
Joker, no i ja umieram, nie, bo kurde, ten, mój team tak bardzo mi
Ja nie wiem, gdzie jesteście.
Skorpion.
pomaga.
<laughs> Strzelaj we mnie.
Przecież wy jesteście kurwa w kałuży, no to rusz się z tej kałuży do chuja.
Zamknij mordę.
<laughs> Ej,
To jest elfka.
Ho,
Elfka, Elfka, no nie.
Help!
Dobra, uratowałem cię. Co się mówi?
Ty, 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 ty,
Dziękujemy.
What the fuck?
ty.
No, zabiłem cię, sorry.
Chuj ci w dupę.
Wszystko zjemy.
What the fuck?
Ty, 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 ty.
No bo nie umiesz skakać tym chargerem, to tak to jest.
Uuu, teraz będzie boss.
Tyły, tyły, tyły.
Eee!
Elfka znowu dostaje.
No weź się. Zostaw to! No, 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 prezent.
My.
Jak leci, jak leci, jak leci.
Plececik, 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 choty, ciulu, dawaj, ginty.
Ej, czemu nie mam? No i co to ma być?
Nic nie masz.
Nic nie dostałem, kurwa. Za chuje.
Bo się nie należy. Się nie należy to. Być niegrzeczny.
Skorpion, czemu ledwo, czemu kuźdykasz?
Ej, ratujcie mnie! Ty czekajcie.
Już mnie biją, no kurwa mać.
Czekajcie, bo się leczę, nie bijcie mnie teraz. Elfka, no osłaniaj mnie.
B D.
Nie widzę nic.
E, Charger u góry.
Ej, leżę, kurwa, co to ma być?
E, ty, tank!
Aha, tank mnie zaatakował.
Za kam kamieniami.
Tej tank mnie bije! No fajnie, kutas mnie ominął, nie? Kłeduk z chuju jebany.
Czekaj, muszę go zabić!
Umarłem. Nie wiem jak, ścięło mnie.
Pal się, smaż się tam.
To ja...
Sylwia mnie pluje. Sylwia mnie pluje, nie no.
No nie, tym
Zajebiście,
Smaż się tam.
kamieniem mi wyrąbał, nie.
zginąłem, no co za kurde.
Ja nie mogę.
Nie, nie potrafię być człowiekiem, to jest beznadziejna postać.
No wiem, widzę w realu.
<laughs>
<laughs> Ej, ile? Połowa chociaż?
Ale jesteście słabi.
Prawie połowa, kurwa.
Ale jesteście słabi.
Prawie połowa, nawet nie...
Cichaj, cichaj.
Nie, nie...
<laughs>
trzydzieści procent, no. Bo nie ruszyliście dupy.
Bycie człowiekiem jest beznadziejne.
El... To przez elfkę, to wszystko przez elfkę. Elfka cały czas ginęła i leżała.
Tak to jest, jak się walczy tylko o prezent.
Ej, będę chociaż w jakichkolwiek tych?
Elfka tylko leżała cały czas.
Za darmo nam grać.
No wiesz, jest kobietą, ona wystarczy, że leży. <laughs>
<laughs> Mogliśmy ją zostawić, niech ruchają ten zombie.
<laughs> W końcu tak narzeka na bycie człowiekiem.
Gwałt level hard. Gwałt level hard przez Chargera, nie?
A, patrzcie, ile obrażeń zadałem tankiem, o kurwa, wstyd.
<laughs>
<laughs>
Uuu.
dziesięć tysięcy wyrąbał?
Mhm.
Ciekawe, czy mam jakieś miejsce na dysku.
Come on, come on.
Ej, nie mogę się ruszać, zablokowałem się smokerem, nie! Ej, zablokowałem się! What?
F wciśnij.
Ej, poczekajcie na mnie.
O, już jestem. Ej, wyjebało mnie gdzieś w kosmos, gdzie ja kurwa jestem.
O, tepnąłeś się do mnie. Do mnie!
Do Koluksa, what? Czemu mnie do ciebie wyjebało?
No do mnie się tepnąłeś. Nie wiem, bo jestem fajny.
<laughs> I skromny.
<laughs>
Weź, kurwa.
Nom, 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 nom.
Om nom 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 nom.
Jak tu się wskakuje?
No właśnie, kurwa, też chciałem, nie, mo nie mam jak.
<laughs> A, ej, wiem, chodź, chodź o tu, Rafciu.
Dobra, otwieram.
Tu, tu, tu.
Tu, o tu, o tu, patrz.
Tu, tu, tu.
Hops. Nie, tutaj.
Aha. Idę, idę.
O tu, hops.
Czekaj. Hops. Okej.
Widzisz?
Otwieram.
Zajebiście, no.
Ej, wygrać, a mi się nadal wczytuje.
O, możemy się przenieść tym.
<laughs>
Kocham mój komputer.
<laughs> Come on, bitches.
Ej, mamy dwa boty?
Aha!
What the fuck, czemu mamy dwa boty? Gdzie jest Anty? Anty?
No mówię ci, że się długo ładuję, bo jakieś lagi mam tutaj.
A, L C też, nie?
<laughs> I elfkę wywaliło.
L K jesteś na tesie? O, jest już.
Jest.
No.
Już tylko Antego brakuje.
Już?
Ale ci coś twarz zniekształciło.
Hmm.
Jakieś trzy języki ci wyrosły.
Siema.
Już wszyscy wbili?
Bulwy.
Dobra, idziemy.
Czemu mnie coś bije? Gdzie ty jesteś, że ty mi... Kogo ty mówisz?
<laughs> Ale masz ryj.
Gdzie ty jesteś, Elfka?
<gasps> A, sam, że ty się tu gdzieś czaisz,
Taką naroślą.
A.
ty gnoju, Raf.
Co?
Ja wiem, że ty się tu gdzieś czaisz. No właśnie.
Ja się wpadłem.
O, prezent.
Prezent!
Mam prezent. No i padłem.
No bo to był mój prezent.
No nie, no kurde, i wleciałem do ciebie za prezentem i chuj.
Patrz co za chuje.
Zostawili cię! <laughs> Zostawili Exa, kurwa, na samym dole. Na samym starcie zginiesz i chuj. Dobra, ktoś cię jednak podnosi.
Ten F.
To ty go chciałeś wyrzucić, a on cię teraz podnosi. Co się mówi?
Spierdalaj.
Nie!
F K! Ale siara będzie, ale będzie siara, o kurwa.
Nie! Nie, nie chcę! Kurwa mać.
Tankiem grę.
<laughs>
That tank.
Nie ma nad kamieni!
Dat, dat. Nie ma kamieni.
Co to wyskoczyło?
Doj kamionio!
E.
Ten P H jest jakiś rudy.
Epchy mnie zabija.
What the fuck?
Ej, ścięło mnie. No fajnie, dobra, mnie wywaliło.
Epchy zabija. Ciekawe skąd? Aha, z dołu. P H.
Jaki, jaki kolor musi być frapca w prawym górnym rogu, żeby był ten, że nagrywa?
Czerwony.
Czerwony, że nagrywa?
Czerwony. Mhm.
Kurwa, odwrotnie miałem. O, w dupę. Czerwony jest nagrywa, tak?
Tak.
Tak.
Kurwa.
To
<laughs>
Jezu, z kim ja gram?
Face palmy level hard. <laughs>
Ej, ten F, F leży.
O, w dupę.
Zabić go! Szybko! Zabić!
Muszę wrócić się, no.
Na pewno czerwony nagrywa?
Zabić gnoja!
Tak.
Kurwa.
Wszystkich kładźcie na bazę.
Jak tam wrócić?
Dobrze.
O, Egzo tylko został. Czemu jestem przeciwko Egzo?
Jak ja? Nie. No spierdalaj.
A, ja byłem przeciwko Egzo.
O, bumba, dobrze, dobrze.
Dobra, wszyscy jesteście fioletowi, ale tacy różowi.
Fuck.
Egzo pedał.
Kurwa, spierdalaj.
<laughs>
<laughs>
Ale go gryzą, ale go gryzą.
Fuck.
Po prostu zaszalali ci w głowie.
Ginę.
Jesteś taki smaczny.
Ha, żyję.
<laughs> To ty kogo gryzłaś po głowie?
O, zginąłem. O, żyję.
No.
Wybierałaś mu robaki. <laughs>
Sorry, ziomek, nie pomogę ci.
Jak się kurwa skacze do chuja?
Prezent! Kurde.
Jak się skakało?
Nie ma problemu. Spacją.
Aha.
What the fuck?
Koniec.
Jest.
Dobra, bigo!
Pocisnąłem go, pocisnąłem go.
A, masz E P H?
Nie, nie boja.
Nie wiem, kogoś mam drugiego, ale cisnąłem go.
O, jakie cieniasy nie doszli do, do, do końca. Ciekawe jak my czy wyjdziemy w ogóle stąd.
<laughs>
<laughs>
Teraz pewnie nie.
My nawet na schody nie wejdziemy.
No.
Ja wam powiem tyle, ja teraz raszuję.
Ej, wszyscy raszujemy.
No WoW to od początku trzeba było raszować.
No.
Zbieramy najlepszą amunicję, wszystko. Bierzemy apteczki.
Który karabin jest lepszy? Kurwa.
A tam.
A K.
K jest najlepszy?
Mhm.
A mama mówiła, że jestem księdzem. Dobra, idziemy dalej, szybko, szybko, raszujemy, raszujemy, raszujemy.
No, zapraszam do wyjścia.
Jest? A.
Szybko, szybko, Trze trzech już zabitych, siedmiu nie żyje. Kurwa, jakie to miało sens to zdanie?
Kurde, nie strzelajcie po swoich. Uważajcie.
Po swoich, po swoich.
Wal, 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 wal w niego. Dobra.
Zabity? Ale mi laguje.
To jest ich więcej, idzie od tyłu ten jumper.
Ej, szybko, bo tu zaraz będzie tank.
Nic nie widzę, kurwa. Nie wiem, po kim strzelam, ale nic nie widzę.
Też. O, o, o. Aha.
Belus, nie żyjesz?
Do wody mnie ktoś wrzucił.
Tank!
O kurwa.
Ej, skąd, co to robi tam?
No tu był tank zawsze.
Co robi tam na starcie tej gry?
No, był tutaj.
Co?
Wy też mieliście.
Nie, niech cię nie wrzuci do wody, nie, Elfka. No i po tobie.
Mama? Czy ja zostałem sam?
A se, se,
Tak.
Raszuj.
Nie!
Biegnij.
a se popływam.
Nie chcę.
No właśnie nas wrzucił do wody, ciulek, czujesz to? Jakiś pan.
Ej, goni mnie tank, kurwa!
Idzie, idzie!
<laughs> Zatrzymał się o ścianę, spierdalaj! Oglądaj się, spierdalaj!
A, kurwa!
Aaaa, zombie!
Tak mnie goni! Przewrócił mu.
Szybko uciekam!
Mama! Nie!
Nóżki połamałeś.
<laughs> Ale najdalej doleciałem, kurwa!
To tak samo.
<laughs>
Samo, to tak samo, panowie. I pani.
O kurwa.
To pewnie tankiem był, tankiem był E P H?
Ale człowieku, ten E P H jest pojebany.
Nie.
To, nie, on był tankiem.
Chyba nie. Co?
Mm.
Tak, to on nas wrzucił do wody wszystkich.
No on jak ja byłam tankiem, to mi zabierał po, nie wiem, strasznie dużo niż w porównaniu do innych.
Nie, on cię po prostu wrzucił do wody i już koniec.
Nową grę robimy.
Bo do wody jak wpadniesz, to giniesz.
Ej, wywalmy go.
No, nie da się.
Ale on nie jest z nami w drużynie, tylko z Queduxem.
Ja nie mogę.
E, z tym, z Exem.
Oni w trzy... Oni, oni w trzech grają.
Uważaj, pierwszym.
Zero obrażenia tankiem. Elfka sto dwadzieścia, no joj.
Nie!
<laughs>
Jedziemy, jedziemy, panowie, panie.
Elfka sto sześć obrażeń ze Sprintera, jest, nasza żygowinka.
Trzy gowinka.
<laughs>
Jak, jak, jak to być żygowinką? Miło.
Cześć, ja Żyguś, a ty? <laughs> Quedux jak spierdala.
Nie wiem, gdzie ja poszedłem i teraz przejść nie mogę do was.
Ej, poczekajcie!
Jest, tu jest ruła, gdzie mogę przejść. Okej, dobrze.
No kurwa, bo ja nie mogę trafić za nami. A tu wejdę. O ja. Ej, biją!
O, a ten tam wszedł?
Ej, zombiaki się same zabiły, what the fuck?
Bo ty je bijesz, a nie on.
Może się nie lubią.
Ale nie, ja przechodziłem, a się nawet nie odrodziłem, one się zabiły. Jakie kurwa głupki.
<laughs>
No patrz, leży się z niego śmieje tej.
Ej, dlaczego ja się nie mogę zrespić?
Tak najebany.
Z której strony jest wyjście tego punktu?
Dlaczego Antego jeszcze nie ma? Anty, żyj.
Mi się wczytuje długo, nie wiem, o co chodzi.
Ja mogę zrobić wstępne ogłoszenie.
Okej.
Widzę ich, widzę ich. Czemu tam idą? One, oni nie znają drogi, ale głupki.
No ja przecież tu... O, prawda.
Nie, nie wychodźcie beze mnie, poczekajcie chwilę.
Już
No nie.
Już za późno.
wyszli.
No.
Już wyszli, no.
No gdzie tam leziecie, kurwa? Drogi nie znacie.
Jesteśmy zombie teraz, Anty.
Gdzie oni kurwa idą? What? Jak oni tu przeszli?
Idą tamtędy, no.
No tu jest przejście!
Kurwa, nie wiedziałem. Ej, zabił mnie! E P H mnie zabił, nie widząc mnie, kumasz to?
E P H?
Prawie ja trafiłem.
No.
Cheater! Cheater! Tam jest cheaterem?
Cheater!
To co jeszcze raz? E P H cheater piszemy?
O!
No z dupy.
O!
Wypierdalaj. No open the door.
Open your mouth. mister Quedux się cieszy. <laughs>
To nie jest cieszenie się, to jest kurwa smutna minka. Nie wiem, kto to wymyślił, żeby w ogóle właśnie to dać jako śmieszną minkę, no. Debil jakiś.
Mam go!
Już nie masz.
<laughs> Zginąłem.
O, już połowa.
On patrzy z tyłu, nie? Bez przybliżenia, idealnie.
Co wrzucić jedenastkę?
Nie, czemu ją wrzucacie? Kto kliknął, że tak?
Ej!
Kto kliknął, że tak?
Debil.
Ja, remis, wsiu. <laughs>
Czemu, czemu zrobiliście głosowanie?
Dlaczego ja nigdy nie, nie byłem tankiem?
O kurwa, by cię
Uuu.
Co jest tankiem?
wyjebali, chuj. O.
Ale cię nie lubię.
Ej, prezent ze mnie wypadł.
Uuu.
Oj tam, oj tam, nie marudź.
Debilu.
Debilu. Nie obrażaj mnie, bo mi teraz smutno i przykro.
To kto był tankiem?
Dzięki.
Co za cieć był tankiem?
Bot.
Ej, cofajcie się, ze mnie prezent wypadł.
Quelux.
Ja, co?
Nie mamy bota.
No nie, nie ma
Quelux był
Co?
bota.
tankiem, no co żeś zrobił? Czemu kogoś zabiłeś?
Rzucałem w nimi kamieniami.
No, a nie, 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 nie wrzuciłeś.
Rzuciłem dwoma.
Dwoma rzucił.
Nie, nie trafiłeś.
Zasłaniałem.
Ej, oni za chwilę dojdą do helikoptera.
No, ale nie trafił.
Rzucałem.
Kill him, kill him.
Kurwa, nie trafiłem.
What the fuck, co to? O, prezent. Mój, mój, mój. Nie mój, dobrze, nie się.
Nadchodzi elfka z wami.
No ja jedenastka,
Nie.
<laughs> Prezent, prezent jest, prezent.
dlaczego ja nigdy nie jestem, ej?
Wy go nie weźmiecie.
Mój.
Chodź, Antuś.
Dlaczego,
Znaczy
Co mi czy...
dlaczego, dlaczego ja nie mogę?
Egzuś, chodź do mnie. Egzuś, chodź, chodź. Chodź, dziewczynko.
Jedziesz, jedziesz go, jedziesz, E P H, jedziesz.
Kurwa, zajebał mnie. Aż mi się twarz przekręciła tak okolicznie.
To jest tankiem.
Ej, zraziłem się czymś do ciebie, Egzo.
Elfka.
Jakieś bóle mi powychodziły na twarzy. <laughs>
Ha! What the fuck jest dalej?
Ej, ja widzę, jak on gra. A to jest cheat level hard.
Aha.
Go śledziłem.
Dobra, ja go zabiję raz. No on mi z pistoletu zadaje pięćset naraz.
No z dupy się wziął.
<laughs>
Tego E P H idź. On bez celowania w ciebie wali, wszystkim trafia.
No.
Laseczkę, dobrze, jedziesz laseczkę, dobra, już po niej.
Ale on mi z, bez... On mi z tego, z należąco za, zabrał pięćset.
No.
Egzo już leży.
Ej, oni odlatują już, co?
No, wygrali.
No.
Ha!
Już?
No.
Ej, nie, ja z tym nie gram, nie ma, nie ma bota.
To byłem dopiero...
To jest pek.
Dobra, robimy nową grę.
Dobra.
Bo nam odfrunęli.
Zapraszamy żadnego E P H.
Uuu, elfka.
Alex, show.
Elfka. Skorpion to cheater. <laughs> Ja kogoś mam. Zaproszę znajomych.
Jeszcze jeden mi brakuje.
Ma Nike. <laughs> Nike zawsze online, ale on już tak pewnie śpi. <laughs>
Okej, rozpoczynamy grę.
Judas Marcebus, co to za Żyd?
Flakon jesteś? Nie na gry dwa, kurwa. Ale przecież on mnie nie słyszy.
Dajcie.
Siema Flakon, co powiesz naszym gościom?
Tak, to ja.
Yy, przepraszamy cię, że wtedy cię wyrzuciliśmy, ale się wyrzucili cię, bo ja oczywiście nie mogłem głosować, także... E, to był Exo.
<laughs>
<laughs>
Chuj.
Ej, co było w tym prezencie, co dostałeś?
Chcieli wywalić tego cheatucha.
E P H jest cheaterem, ogólnie z nim nie chcieliśmy grać. A nie.
Kurde, wyłączcie deszcz!
Wyłączcie deszcz, to nie jest Minecraft. Ej, lol, tu była zawsze taka ulewa?
Mhm.
What the fuck, nie pamiętam.
Ej, to jest jakaś inna mapa.
Wyłączcie deszcz.
Ale co ty mi tu pierdolisz?
Rain off. Aha, zawróciłem komuś głowę, jakiemuś Cheslowi. Czy... Ej, ej! Kto mnie jebnął?
No stop! Ej! Cheater!
<clears throat>
Nie smućmy się i tak przegramy.
Czemu?
Nie wiem, zbugował mi się czat.
No.
Jak przegracie?
Czat?
O, dobra.
G D W D G B G H.
To była głęboka myśl.
Bo ej, no bo nic nie mogłem ruszyć się nawet.
<laughs> Leżeć, leżeć show, leżeć. <laughs>
Niech ktoś tylko ja.
Pamię- Pamiętaj, że ty nie możesz podnosić prezentu, jak jesteś zombiakiem.
Tak, ja wiem. Ależ proszę cię.
To na chuj się drzesz.
Proszę cię, przecież...
Bomba!
O nie, kurwa, jestem bomba.
Bomba. Bomba.
Bomba.
Ale bombastyczny.
Panga.
Bombastic. It's a fantastic.
Spadaj od pangi, pando.
Ooh. Pandzia.
Pandzia.
Umarła. O, pandzia żyje, dobra.
A, to to z tym paliwem ta misja.
Czas kogoś opluć.
Serio?
Czas kogoś opluć. <laughs> Egzo idzie na imprezę, sapie na ciebie, człowieku.
Kurwa.
Mam na czosa znowu.
I kurwa nie wiem, czy tu się respić, czy się nie
O, zjebaliście to.
Zginąłem.
respić.
Ciota.
<laughs> Kurwa.
Och ty flakon. Ja ci dam.
Flakon cheatów.
Już po was, już po was.
Może byś wiedział.
Ale dobrze, że włączyłeś ten...
Zaraz Aima wyłączy.
<laughs>
Ten flakon gra na X-rayu.
I chuj. Widzi, gdzie są jakie rudy. Nadchodzi. O kurwa. Egzo.
Nadchodzi, yy, ulewa.
<laughs>
Ulewa.
Bombastyczne.
Jej! Jestem bobon.
A, <laughs> ale z ciebie bomba. Bomba. Ej, jak kurwa zginąłem?
Bonbą jestem.
To walnął w auto, przyznać się.
Jesteś bombowa laska. <laughs> Elfka wchodzi do klasy, ale ze mnie bomba.
Bonba.
Bomba.
Żryj to dziwko, no.
<laughs> Ej, nad tobą.
Nie wyzywaj innych, to też zawód.
A tu Szogu wyżywam, nie wiem kto to jest Szogu.
Kto kogo wyzywa, to się tak sam nazywa.
Ale nie wiem kto to jest Szogu, no.
Dziwko.
Dziwko.
Piłem.
Czy ja cię obrażam?
No, kto mnie zabił?
Dziwko.
To ja, to ja Flakona wyzywałem. <laughs> Cię zabiłem.
Nie, bo tak się, tak się mówi, czy ja cię obrażam?
No patrz, jak spierdalają. Co za głupie chuje.
Szmato.
Mato.
<laughs> Dziwko, nie?
<laughs>
No.
Oj, oj, oj. Odrzucona liczba głosów. Kto chciał wyrzucić? Wyrzucona gra... Co?
Co? Czemu cię wyrzucili?
Czemu? Ej, flakon, za dobrze grałeś.
Się sam się wyrzucił?
<laughs>
Peter.
Kto, kto zagłosował?
Jak chuj, że cię wyrzucili tej?
Ja nawet głosowania nie widziałem. A, bo to w przeciwnej drużynie.
LOL.
No co za szmata?
Nie wierzę, wyrzucili
Ej, wejdź jeszcze raz.
Co ona chce ode mnie?
flakona i chuj.
Czemu ta szmata się do mnie przy...
No nie, no ale hamuwa tej trochę.
Lindsay Lohan.
Ej, żadna praca nie hańbi, nie wyzywaj jej.
No co za szmata?
Elfka, czy chcesz nam o czymś powiedzieć?
No w dupę se wsadź, kurwa, te krzyki. Pierdalaj ode mnie.
W dupę se wstać te krzyki.
E, wyrzucono mi jestem.
Co ona chce?
Ej, Egzo podrywa laskę na imprezie, w
No zabiła mnie.
Już po nim.
dupę se wstać te krzyki.
Co do chuja.
<laughs> Jak to wyrzucili
Brak
Jej!
Wiemy?
tej?
wystarczającej liczby wolnych slotów w sesji.
Czemu Witch mnie zabiła?
Wygraliśmy chyba, nie?
Czarararara.
Nie.
Tak.
Tak umierają w set house'ie.
No, w safe house.
No, e.
Ale wygrali już, koniec tej.
Dlaczego oni wygrali, a my nie?
No właśnie.
My ich dojechaliśmy. Z tego, że byli w safe house'ie.
Dlaczego oni wygrali, a my nie? Jeszcze płaczę.
No weź no.
Tam nie do lawy?
<laughs> Nie do wody.
Going bitches za mną, za mną!
Jesteśmy godni.
Szybko za Equaluxem.
Ej, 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 no.
Jak ktoś leży.
Stawiamy go?
Dzięki, dzięki, dzięki.
Ex leżysz. No, postawcie mu. Idę do niego.
No i ktoś mnie obrzygał.
Nie, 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 śpieszcie się, ja se poleżę, popalam się.
To nie jest.
Ładna pogoda.
No to se poleżysz.
Już pomogłem. Strzelaj do wszystkich wokoło, buraku, bo mnie zabiją.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Mówiłem do Egzotika, ale trudno.
Że ja jestem przy samochodzie.
Chodźcie za Queluxem, bo go biją.
Ty jesteś za mną?
Co to, skąd się tu wziął dalej ode
Ja jestem obok ciebie.
No co tu się dzieje?
mnie?
Ej, weź we mnie nie strzelaj.
Pomocy.
Sorry. Elfka, nie raszuj!
Noż.
Jesteś kobietą.
Dzięki, dzięki, sorry.
Przepraszam!
Charger nawet.
<laughs> Ej, znowu ktoś leży.
Już nie będę.
Egzo!
On!
Kurwa!
Charger.
O, mają mnie!
Tyły, tyły.
Poszedłem ratować Egza i mnie mają. Ej, jestem kobietą.
Yy, ciężarówka, na
O.
Jestem kobietą, tak fajnie.
ciężarówce. Tr, tr, tr. Dzięki.
Dobra, zrobiłem kogoś. Ratuję Egza. Osłaniajcie mnie.
Ej.
Cover me.
Elfka.
Dobra, Egzo uratowany.
Tyry, tyry.
Potrzebna apteczka, kolejna. Dobra, leczę się.
Ty masz, macie,
Zrobiłem... Ej, coś mnie
Cover me.
macie, macie.
strzela! Co ten debil mnie strzela?
Zginąłem, pierdolę, zginąłem, zginąłem.
Ej, weź, co ja się sam leczę? Le jakie leczenie towarzyszy? Weźcie od mnie.
Czemu ktoś mnie leczył?
Ej, trzy razy... Trzy razy buraka podnosiłem, nie? I zginął.
Chcę się sam wyleczyć ten kogoś.
Osłaniajcie mnie. Osłaniajcie mnie, leczę się.
Liczyłem się.
To jest na drogę w ogóle?
Tak, tutaj, ten.
Ej, szybko, bo...
Czy Charger!
What the fuck?
<laughs> A się się wjebali. Jeszcze z lewej.
Ej, ktoś mnie tu uratuje?
<laughs>
Czemu tylko... Mama, oni leżą! Idę do przodu, idę do przodu, idę do przodu.
Chuj.
Będę najdalej.
Zos- zostawisz nas?
Będę oleję ich i chuj. Oleję ich.
No, węgorz.
No dobra, idę po was. Idę po was, nie będę taki. Umrzemy razem. Nie! Dobra, chuj wam w dupę.
Brawo, brawo!
<laughs> Chciałem, chciałem wam pomóc, buraki.
Nie, nie.
Dwa na dziesięć, buraku.
Good game.
Poszedłeś dalej.
<laughs> Ej, no leżcie co razem, poprzytulajcie się albo coś, umrzecie fajnie, tak romantycznie.
Zjebałeś. Zjebałeś.
Kopią go!
Zjebałeś to twoja wina.
Quelux kopią cię!
Kopał mnie. <laughs>
Nie, u mnie nie muli.
A mnie muli to strasznie, ja już nie daję rady.
Kurde.
Muszę wyjść.
Nie!
Ja co nie, nie krzycz na mnie.
Kompa cię spali.
No ja nie jestem w stanie grać, ja nie jestem w stanie grać.
Do kuchni.
Dwa F P?
Poczekaj.
No, jak włączam nagrywanie, to mnie laguje w pizdu.
No to wyłącz. Ale graj normalnie.
Nie.
No nie.
Pożegnamy i już. To już będzie powycinać coś z tego.
Chcę trąbkę do pierdzenia.
Do widzenia.
Niestety z powodu lagów u mnie w czasie gry musiałem zakończyć nagrywanie. Jeżeli się spodobało, to subskrybujcie, lajkujcie i czekajcie na więcej. Na razie.